Cześć! Na tym nagraniu rozwiążę zadanie z zakresu przemian jądrowych. Zadanie brzmi następująco. Okres półtrwania kobaltu o symbolu C O i liczbie masowej sześćdziesiąt wynosi pięć lat. W bombie kobaltowej służącej do naświetlania komórek nowotworowych znajduje się obecnie zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama tego izotopu kobaltu. Oblicz, ile gramów izotopu kobaltu o liczbie masowej sześćdziesiąt znajdowało się w bombie kobaltowej piętnaście lat temu. Mamy izotop kobaltu o liczbie masowej równej sześćdziesiąt, którego okres półtrwania, czyli T jedna druga, wynosi pięć lat. Wiemy, że w bombie kobaltowej, która służy do naświetlania komórek nowotworowych, znajduje się zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama tego izotopu. Mamy obliczyć, ile gramów izotopu kobaltu znajdowało się w tej bombie piętnaście lat temu. Obliczenia możemy zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to takie rozpisanie ręczne na podstawie okresu półtrwania. Obecnie mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama tego izotopu w próbce. Skoro okres półtrwania tego izotopu T jedna druga równa się pięć lat, to oznacza, że pięć lat temu było dwa razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama, czyli było półtora grama tego izotopu. Kolejne pięć lat wstecz, czyli kolejny okres półtrwania, czyli dziesięć lat temu mieliśmy znowu dwukrotność tej próbki, która została pięć lat temu. Czyli jak pięć lat temu mieliśmy półtora grama izotopu kobaltu, to dziesięć lat temu ta ilość była dwukrotna, dlatego że to było przed czasem połowicznego rozpadu, czyli było dwa razy jeden i pół grama, a to było równe trzy gramy. I kolejne pięć lat wcześniej, czyli piętnaście lat temu, mieliśmy dwa razy trzy gramy, czyli sześć gram tego izotopu. Zatem odpowiadając na pytanie, ile gram izotopów kobaltu o liczbie masowej równej sześćdziesiąt znajdowało się piętnaście lat temu, odpowiedź to sześć gram izotopu kobaltu o liczbie masowej równej sześćdziesiąt. Natomiast to zadanie możemy również rozwiązać w inny sposób, korzystając z odpowiedniego wzoru. Jeżeli mamy okres półtrwania izotopu, który równy jest pięć lat, oraz mamy czas, przed upływem którego mamy policzyć masę próbki i jest to piętnaście lat, to możemy skorzystać z tego wzoru, czyli masa równa się masa początkowa razy jedna druga do potęgi małe t przez duże T. I teraz tak, nie mamy masy początkowej, więc to zaraz policzymy. Mamy tutaj masę końcową. Masa końcowa wynosi zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama. Po prawej stronie mamy M zero razy jedna druga i teraz do jakiej potęgi? Mamy T piętnaście lat oraz T jedna druga równe pięć lat, czyli będzie to tak naprawdę do potęgi trzeciej. Czyli mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć gram równe M zero razy jedna druga do potęgi trzeciej. To wziąłam specjalnie w nawias, ponieważ tutaj mamy jak piętnaście i pięć się skróci, to będzie trzy do jednego, czyli trójka i ta jedna druga będzie do potęgi trzeciej. jedna druga do potęgi trzeciej to tak jakbyśmy mieli jedna druga razy jedna druga razy jedna druga, czyli będzie jeden w liczniku, dwa razy dwa razy dwa, czyli osiem w mianowniku. Zatem zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama równa się M zero razy jedna ósma. I teraz M zero będzie równe zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama podzielić na jedna ósma, czyli pomnożyć przez odwrotność, czyli będzie razy osiem. Dlatego, że jakbyśmy zrobili w ten sposób, że zero przecinek siedemdziesiąt pięć podzielić na jedna ósma, to tak jakbyśmy mnożyli przez osiem. Zatem M zero równa się zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy osiem, to będzie równe sześć gram. Odpowiadając na pytanie, ile gramów izotopu kobaltu C O sześćdziesiąt znajdowało się w bombie kobaltowej piętnaście lat temu, również z tego rozwiązania możemy stwierdzić, że było to sześć gram kobaltu i była to ta masa wyjściowa, która była piętnaście lat temu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę. Do usłyszenia.